Ponad 100 tysięcy złotych w kryptowalutach to już kapitał, którego nie chce się trzymać w przypadkowych miejscach. W 2026 roku wybór odpowiedniej giełdy staje się kluczowy nie tylko dla bezpieczeństwa środków, ale przede wszystkim dla płynności oraz komfortu realizowania dużych zleceń. Przy takim poziomie inwestycji priorytetem jest stabilność infrastruktury, niskie poślizgi cenowe, szybka egzekucja i dostęp do par o wysokim wolumenie. To właśnie płynność staje się czynnikiem, który decyduje o tym, czy sprzedaż lub zakup aktywów przebiega bezproblemowo, czy też kończy się stratą wynikającą z nadmiernego rozjazdu ceny. Dla osób operujących kwotami przekraczającymi 100 tysięcy złotych, różnica między najlepszymi a przeciętnymi giełdami jest szczególnie widoczna, bo w praktyce oznacza mniej stresu i więcej kontroli nad każdym ruchem kapitału. W takim kontekście pierwszym naturalnym wyborem pozostaje Binance, czyli giełda od lat uważana za najbardziej renomowaną na rynku. To miejsce, w którym inwestor z większym kapitałem znajdzie największą bazę użytkowników, najwyższe wolumeny oraz najsprawniej działający rynek spot. Przy zakupie lub sprzedaży za ponad 100 tysięcy złotych najważniejsze jest to, by można było wejść oraz wyjść z pozycji bez zauważalnych poślizgów, a Binance właśnie na tym poziomie błyszczy najbardziej. Dodatkowo przejrzyste narzędzia do obsługi większych zleceń sprawiają, że nawet bardziej rozbudowane strategie pozostają łatwe w realizacji. Jeśli jednak ktoś szuka czegoś prostszego lub po prostu alternatywy, Bybit staje się obecnie bardzo mocnym kandydatem. W ostatnich latach znacznie zwiększył swoją płynność i dziś może spokojnie konkurować z największymi graczami. Dla inwestora z ponad 100 tysiącami złotych w portfelu oznacza to, że zlecenia realizują się szybko, a spread pozostaje niski również na mniej popularnych parach. Bybit uchodzi też za platformę intuicyjną i sprawdzoną pod dużym obciążeniem, co ma znaczenie przy dynamicznych ruchach rynku. Trzecia propozycja to Bingex, która najlepiej sprawdza się wśród osób aktywnie handlujących futures. Jeśli część kapitału przeznaczona jest na bardziej agresywne strategie, wysoka płynność i szybka egzekucja na kontraktach robią ogromną różnicę. Bingex przyciąga traderów właśnie z tego powodu, oferując środowisko zoptymalizowane pod dynamiczny handel, w którym duże pozycje nie powodują gwałtownych przesunięć ceny. Dla inwestorów z większym budżetem to wyjątkowo ważne, bo futures są podatne na każdy detal związany z płynnością. Te trzy giełdy, Binance, Bybit i Bingex, należą do najlepszych wyborów dla osób planujących inwestować powyżej 100 tysięcy złotych, ponieważ łączą duże wolumeny, wysoką stabilność i wygodę obsługi dużych zleceń. Przy takich kwotach nie ma miejsca na eksperymenty, dlatego warto bazować na platformach o sprawdzonej infrastrukturze i reputacji. Linki ze zniżkami i bonusami na start do handlu na każdej z tych giełd znajdują się w komentarzu i pod filmem. Ponad 100 tysięcy złotych w kryptowalutach to już kapitał, którego nie chce się trzymać w przypadkowych miejscach. W 2026 roku wybór odpowiedniej giełdy staje się kluczowy.